Tak, a dzisiaj przy nastrojowej muzyczce
Na odpowiedzi. No, no, najpierw, zanim wam pokażemy przybytek, chciałam wam pokazać miotłę.
na wasze pytania.
Trzeba mieć, ale panie to się nade mną zlitowały i powiedziały, że mam.
Tak. Ola, masz piękny, czysty rower.
Specjalnie dla was chcieliśmy pokazać lotnisko. Ciekawe.
Tak, nawet w Laosie w dziurach są lotniska.
<laughs> Są lotniska. No dobra, nie o tym. Dzisiaj bardzo mgliście. Jesteśmy na jedzeniu, więc chodźcie zobaczycie, co, co dzisiaj spożywamy dla odmiany.
Tak, a dzisiaj przy nastrojowej muzyczce dla odmiany.
Spożywamy zupa. Zobaczcie, mamy zupę dzisiaj <clears throat> z takim jakby mięsem mielonym, z makaronem płaskim, ryżowym i to jest taka papka z mielonego mięsa. Troszeczkę tutaj jest papryki chili, jakieś inne przyprawy, bardzo fajna mieszanka. I do tego mamy naturalnie michę, sałaty, ziół, jest też kapusta.
Pani się, pani się uśmiecha.
Jest też, są limonki, mamy tutaj milion sosów do wyboru. Zatem wcinamy, jedna zupa będzie kosztowała pięć złotych.
To to jest wersja mała.
Tak, wzięliśmy małą, bo istnieje taka możliwość. Okej, to wcinamy. Dzisiaj mamy jakieś pięćdziesiąt kilometrów. Dzisiaj mamy jakieś pięćdziesiąt kilometrów do zrobienia, zatem jest okej. Bo w ogóle wczoraj montując film niektóre mm, materiały przez przypadek y, wsadziłam w trailer, a nie wrzuciłam ich do y, jakby w samym filmie. Zatem dzisiaj gdzieś to, gdzieś to wsadzimy.
Będzie bonus.
Wy mieliście wczoraj tłusty czwartek, a <laughs> mamy dzisiaj tłusty piątek. Znaleźliśmy pączki. Pączki nadziewane. Tutaj one są nadziewane jakby jakimś takim budyniem, coś, coś takiego. I tutaj jest, widzicie, taki lilakowy kolor. Tu mamy kolejnego pączka nadziewany jakimś takim kremem, powiedzmy, budyń, <laughs> budyniowym.
Awokado.
A tutaj mamy awokado.
O.
Znaczy, śmiejemy się, to, to jest po prostu jakaś taka słodka, słodki but.
Słuchajcie, koszulki, które tutaj są sprzedawane, naprawdę,
ไล่มากูเอาเงินให้รู้น้อยโอ้ซื้อขนมจังโอ้
naprawdę zrobiły na mnie wrażenie. Okej, bye bye. Jesteśmy na terenie Parku Narodowego. Znaleźliśmy tutaj jakąś wioskę, ale nie ma nigdzie miejsca, gdzie byśmy mogli coś zjeść, więc
Mamy swoje jedzenie.
mamy swoje jedzenie. Tym razem zapatrzyliśmy się.
Mamy jaja gotowane na twardo. Mamy tradycyjnie klejący ryż. Mamy też udko z kurczaka i te warzywa, coś o smaku kukurydzy.
I to jest nasz dzisiejszy obiad w Parku Narodowym.
Kepciaj. Dotarliśmy do kolejnej wioski w tym parku narodowym i postanowiliśmy, że sprawdzimy coś, co jest uznawane za...
No, słyszeliśmy, że Pepsi w Laosie jest taka super, mega, bo to jest fabryka, no nie wiem, ja chyba aż tak bardzo nie mam rozeznania w smakach. No fajnie smakuje. Nie? Czasami jak jest duży wysiłek fizyczny, to mamy ochotę właśnie na cola albo na Pepsi. Nie wiem, jakie wy macie doświadczenia. Dzieciaki tutaj mają kino.
No, nagrywamy ciebie.
Ja dzisiaj jakaś taka słabieńka jestem. A Mariuszowi jakby przeziębienie mija i no, super.
A ja się czuję coraz lepiej. Zdrowie!
Zostało nam do, do celu jeszcze piętnaście kilometrów, więc damy radę, dobijemy, dobijemy. Tylko mówię, jakoś tak w takich bólach jadę dzisiaj.
Trudna trasa, sporo przewyższeń. Ponad dwa tysiące metrów przewyższeń łącznie, czyli w górę i w dół.
Okej, zatrzymaliśmy się e, tutaj
Pod wiatą.
pod watą pięć kilometrów przed naszym celem. No, tak jak wam mówiłam, za bardzo się nie czuję i wolę robić wiele przerw. I wykorzystamy tą przerwę na odpowiedzi na, na wasze pytania.
Na wasze pytania.
Czy macie rodzeństwo i czy ktoś w waszej rodzinie kocha podróże i wam to zaszczepił za młodu? Chyba nie.
Ja jestem jedynakiem, Ola ma brata, ale żeby tak, żeby tak ktoś nam zaszczepił, ja nie przypominam sobie.
U mnie nie. Nie. U mnie w rodzinie jakoś nikt w tej najbliższej jakoś daleko nie, nie podróżował, także to było takie... Jesteśmy samozwańczymi podróżnikami. Hmm, czy ktoś z waszych bliskich, czy ktoś z waszych bliskich lub znajomych kiedyś zrobił wam niespodziankę i was odwiedził w czasie tak długich wyjazdów? No i jeszcze się nie zdarzyło, żeby, żeby ktoś nas odwiedził. Jedyne miłe spotkanie, yy, z, można powiedzieć, ze znajomymi, to jeden z was, Maciej, chodzi o widzów yy, po prostu przez kanał YouTube, skontaktował się z nami i spotkał się z nami w Wietnamie.
Spotkał się z nami w Hanoi.
To było bardzo miłe.
Mhm.
Nurtuje mnie, w jaki sposób rozwiązujecie kwestię filmowania ludzi w różnych sytuacjach, na przykład podczas lekcji w szkole albo przy pracy, takiego wchodzenia w ich bardzo osobistą sferę. Nie występują żadne napięcia. Nie wyobrażam sobie takiej sytuacji w Polsce. Pewnie wystarczyłoby zapytać o zgodę, ale pewnie w laotańskiej wiosce o komunikację ciężko. No i tu się, tu właśnie wychodzą takie niuanse kulturowe, różnice pomiędzy nami, Europejczykami, a tutaj Azjatami. Oni nie mają z tym żadnego problemu, więc naprawdę to, że wyciągamy kamerę, mało kiedy kogo peszy i nie mają nic przeciwko.
Znaczy ja bym tak generaliz- nie generalizował, że absolutnie nie mają nic przeciwko i nikogo, nikogo to nie rusza. Oczywiście są sytuacje, kiedy po prostu wyłączam kamerę, bo komuś to nie odpowiada. Zresztą były takie sceny, czy z jedzeniem, czy tam były jakieś takie chryje.
No ja kojarzę dwie sytuacje w, w ciągu naszej podróży po Azji, tak na szybko, kiedy rzeczywiście komuś się nie spodobało filmowanie. Raz jak filmowałam panią z jedzeniem, a drugi raz na tej plantacji bawełny. Pan coś zaczął warczeć, a więcej nie przypominam sobie sytuacji.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o Amerykę Południową, to sytuacja ma się zupełnie inaczej, bo tam ludzie nawet do zdjęć, takie są nasze doświadczenia, zasłaniają się, nie, nie chcą się filmować, nie chcą się fotografować, a jeżeli chcą, to chcą za to zapłatę.
Tak, spotkaliśmy się z tym i to niejednokrotnie. Aczkolwiek też nie można generalizować, bo też są osoby, które dały się filmować, czy dały się sfotografować. Miały z tego fan, miały z tego radość.
Hmm.
Natomiast jak to w ogóle wygląda, że, że my wchodzimy do kogoś i filmujemy, zazwyczaj po prostu się witamy w ichniejszym języku, to jakby przełamuje, przełamuje pierwsze lody i, i po prostu szeroki uśmiech i wydaje mi się, że to jest, tak, otwiera wiele drzwi i na tej zasadzie to działa.
Otwiera wiele drzwi.
A mieliście kiedykolwiek problemy żołądkowe po jakimś, po jakimś jedzeniu na mieście? Tak, oczywiście, zdarzyły nam się problemy żołądkowe.
Jak i w Polsce.
Tak, <laughs> oczywiście.
<laughs>
Mm, taki chyba najdramatyczniejszy e, nasz, e, no nie wiem, taki przypadek związany właśnie z problemami brzusznymi to, to była wyprawa w Birmie
W zeszłym roku.
w zeszłym roku i to naprawdę była tragedia, bo to też była wyprawa rowerowa i na zmianę Mariusz, ja, Mariusz, ja i bardzo, bardzo się nacierpieliśmy, nie mieliśmy siły tam pedałować, a warunki też niezbyt y, takie sprzyjały, więc było nam, y, nam ciężko.
Mhm. Sprzyjały, no. Znaczy ja myślę, że takie, wiecie, jakieś problemy żołądkowe się pojawiają generalnie wszędzie, bo czy mieszkamy w Polsce, to zdarzają się, czy byliśmy w Ameryce Południowej, też się zdarzały, teraz w Azji.
Mhm. Też się zdarzały.
Także chyba nie ma za bardzo na to jakiegoś takiego złotego środka.
Mhm.
No prawda jest taka, że im będziecie mniej unikać takich ryzykownych sytuacji e, typu coś surowego, to jest większa szansa, że po prostu nie załapiecie nic. No ale z drugiej strony, jak tu odmówić sobie czy zjedzenia świeżych owoców, czy, czy świeżych warzyw.
Mhm.
Coś za coś.
Czy na waszej liście przyszłych podróży znajduje się U S A? Myślimy, myślimy o Stanach. Piękny kraj.
Duży.
Miliard parków do zobaczenia, tak.
Krajobrazowych, no.
Fajnie, fajnie będzie w Stanach. Będzie mi miło, jeżeli odpowiecie na moje pytanie odnośnie Angkor Wat. Jakie świątynie polecacie i gdzie warto podziwiać wschód i zachód słońca, tak żeby nie było setki turystów dookoła.
Hmm.
Ja bym tak, najpierw odwołała do naszego filmu o Angkor Wat, bo tam co, co nieco opowiadamy. I
Na pewno bardzo ważna jest pora roku, kiedy przybędziesz.
tak,
Bo może się okazać, że po prostu
wschodu słońca nie będzie, tak my mieliśmy.
ani zachodu. Mhm.
Bo byliśmy akurat w porze deszczowej. Zatem, um, ale prawda jest taka, że pojechaliśmy na wschód słońca i mieliśmy Angkor tylko dla siebie, nie było żadnego turysty, zresztą kręciliśmy wtedy, prawda?
Prawda.
Zatem um, według mnie, no tak, najpiękniejsza świątynia, no to właśnie jest Angkor Wat, no i Bayon.
Film znajdziecie tutaj.
Um, I pff, ciężko tutaj polecić, no
No zależy kto co lubi, nie? No generalnie Angkor się charakteryzuje tym, że tam w ciągu roku jest jeden milion turystów się przewija, więc wiecie, to jest liczba jakieś trzy tysiące na dzień.
Mhm. Tak.
Co prawda to jest ogromne połacie, bo tam jest chyba osiemdziesiąt kilometrów kwadratowych, no ale to mimo wszystko tych turystów jest tam sporo.
Mhm. Sporo. To znaczy tak, jeżeli ym, ja bym odwoływała do naszego filmu, kojarzę piąta przez dziesiąte, że y, wschód słońca jest na wschodniej bramie y, Angkoru, a zachód słońca jest gdzie?
Już nie pamiętam.
Nie wiem. Nie wiem, w każdym razie, jeżeli chcesz uniknąć turystów, to po prostu wybieraj inne miejsca niż te, gdzie mm, większe, wszyscy chodzą.
Wszyscy chodzą. Mm.
A tą ścieżkę, gdzie wszyscy chodzą, omawiamy w naszym filmie, więc wtedy unikniesz turystów. Jak z alkoholem w miejscach, które odwiedzacie? Dlaczego Mariusz nie pije piwka do kolacji, ewentualnie obiadu? Czekam na odcinek, w którym będzie dobre jedzonko i piwerko.
To się chyba nie doczekasz.
<laughs> My nie pijemy alkoholu. A jak jest z alkoholem w miejscach, które odwiedzamy? Tak, alkohol jest i alkoholu, bym powiedziała, w Azji Południowo-Wschodniej jest całkiem sporo. To jeszcze zależy, w których krajach, ale mm, w Tajlandii według mnie nie, nie tak dużo, ale już e, Laos czy Wietnam, to w ogóle to na każdym kroku alkohol.
No Wietnam, Kambodża. I to często taki wysokoprocentowy.
Mhm.
Myślę, że w Tajlandii to wszystko jest bardziej poukładane. Masz obrędowane buteleczki, właśnie piwko, jak, mów, jak tutaj jest piwerko, jak tu jest wspomniane.
Tak. Mhm. Piwerko, piwerko.
I odwołujemy się do naszych vlogów z Wietnamu, gdzie właśnie no, niejednokrotnie opowiadamy o tym i pokazujemy.
Poruszamy ten temat, tak, że sobie chleją.
Hmm.
Ale w ogóle to na tyle, ile się orientuję, to alkohol w Azji Południowo-Wschodniej nie jest tani. O tak. Konkretnych cen wam nie przytoczę, bo nie kupujemy, ale pamiętam w Tajlandii puszka małego piwa zero trzydzieści trzy kosztowało coś w granicach trzydziestu czterech, trzydziestu czterech, trzydziestu pięciu batów, więc trzy i pół złotego za małą puszkę. To chyba dużo. Ile schudliście od czasu zakupu roweru w Bangkoku? Nie.
Nie wiemy. Ale ja myślę, że nasza waga utrzymuje się na podobnym poziomie tego, co mamy w Polsce, może minus dwa kilo.
Tak, też mi się tak wydaje. Mm.
Gratuluję schudnięcia siedmiu kilogramów.
Tak, super.
Proszę bardzo, dzisiaj trafiliśmy do takiego agroturystycznego miejsca.
Zaletą małych miejscowości, które odwiedzamy, jest to, że mamy mały wachlarz wyboru i trzeba się zdecydować na coś. Ale najpierw, zanim wam pokażemy przybytek, chciałam wam pokazać miotłę. I to jest właśnie taka miotła, Z, która jest wytwarzana z traw, które już Wam wielokrotnie mm, widzieliście na materiałach, jak mijaliśmy ludzi, zresztą Mariusz też um, taką, tak, taką roślinę, rośliną trzaskał o, o ulicę, żeby mm, usunąć te, te różne jakieś ziarna, tak nam się wydaje.
Pomagałem.
I tak wygląda, wiecie, już produkt finalny, taka miotła. Ona jest taka bardzo delikatna, fajnie się zamiata, ale to może innym razem. A teraz pokażę wam, pokażemy wam nasz przybytek.
Tak, zdecydowaliśmy się na ten bungalow.
No nie zupełnie bungalow, to jest po prostu pokój. W guest house pokój jest, jak widzicie, drewniany. Ja otworzę.
Tak, tak wygląda. Tak wygląda łazienka. Proszę bardzo.
Jest ciepła woda.
Jest interesująca toaleta.
Tak, skład. Mamy widok na rzeczkę. No i łóżko z moskitierą już zamontowaną, więc świadczy to o tym, że komary są. I mega, mega po prostu intrygująca rzecz. Otóż chodzi o materac, który jest twardy jak kamień. <laughs> Słyszycie to? I tak patrzymy, co to jest, ale słuchajcie, no to jest materac. On ma jakieś takie mega twarde wypełnienie. Nie wiem z czego, ze słomy zbitej, nie wiem. Nie mamy pojęcia, ale tak wygląda nasz przybytek. Za ten przybytek płacimy czterdzieści tysięcy, więc to jest, można powiedzieć, tak, to jest dwadzieścia złotych.
dwadzieścia złotych. Najtańszy przybytek w Laosie.
W Laosie do tej pory. Mhm.
Teraz przyjechaliśmy na jedzenie, jesteśmy na markecie. Tutaj jest pani, Sabadi.
สบายดี
Tak, i słuchajcie, zamówiliśmy z tej kupy makaron. Możesz pokazać tą kupę?
Tak.
I ja byłam święcie przekonana, że ten makaron będzie podany z jakimś dodatkiem. Ale jakże sromotnie się myliłam. Nie, makaron, makaron, tak, bo to już nasze są dodatki, ale makaron został podany sauté.
Masz dodatek.
Także dobrze wzięliśmy swój, swojego kurczaka, fasolkę szparagową i kupiliśmy też kukurydzę. A Mariusz wziął, takie są miseczki, są z ryżem.
Tutaj są takie miseczki.
Tak, o tutaj jakiś inny jest z kolei ryż. I e, pani, i pani dolała jedynie jakiejś takiej wody, ja to spróbuję, jak to smakuje.
Ja mówię, że chcę to. Wygląda jak taka słodka syrop, nie?
To jest takie kwaskowe.
Go.
Mhm. Bardzo ciekawie. A moje? Pewnie z sosem sojowym.
No, spróbuj.
Nie no, moje według mnie przoduje, kochanie.
O.
Aha. Więc chyba weźmiesz moje.
Mhm. Tak, i to jest nasza, no nie wiem, wstępna kolacja. Pewnie weźmiemy coś na wynos. A jesteśmy na targu, więc tutaj myślę, nie będzie z tym większego problemu.
W oryginalnym targu.
Ten um, makaron z tym takim kwaskowym, kwas, kwaśną wodą. Tak zaczęłam jeść, ale panie tu się nade mną zlitowały i powiedziały, że mam tutaj dodać.
Tak. Panie, wy, panie wytłumaczyły.
I tutaj jest taki ostry sos. Tu mamy sól, tu jest cukier, a tutaj jest glutaminian sodu. Tak, i dodałam teraz.
Jak to smakuje teraz?
Zobaczymy. Tak, teraz jest zdecydowanie lepsze. O tak. Mhm. Patrzę, patrzę i nie wiem, co to jest. Kot, pies, no kurde te łapki. Ale to jest, tutaj jest głowa. To jest znowu jakiś taki zwierzak, jakaś taka ryjówka, nie wiem. Coś z dżungli. Chciałam wam jeszcze pokazać, jak ładnie jest sprzedawana sałata w takich wiązkach. Ślicznie, bardzo mi się to podoba. A tutaj kolejny przysmak z Laosu, czyli szczury.
Ale masz bananka ładnego.
Tak, zobaczcie, mam podwójnego banana. <laughs> Zabieramy się właśnie do mycia rowerów, bo no, trzeba będzie już przyszykować, wiecie, ogłoszenie odnośnie sprzedaży, więc no im wcześniej, tym lepiej.
Smacznego. Jak smakuje?
Wspaniale.
Podwójny banan.
Wspaniale.
Ale pokaż, jak on w ogóle wygląda. Ale jaja. No bez kitu. <laughs> Tak. Ola, masz piękny, czysty rower.
Robi się coraz to czystszy. Będziemy się już z wami żegnać w tych okolicznościach przyrody dzisiaj. Zatem dzięki wielkie. Lajkujcie, kciukujcie i do zobaczenia.
Subskrybujcie.
Tak, do zobaczenia jutro. Pa!
Pa, pa. Słuchajcie, koszulki, które tutaj są.
Mają takie jakieś kawałki pędów. Zobaczcie tą inicjatywę obywatelską, jak wszyscy. Tak, to jesteśmy jeszcze bliżej Chin.
Albo
Wy mieliście wczoraj tłusty czwartek, a mamy dzisiaj tłusty piątek.